Siemano, siemano widzowie. <clears throat> Sąsiedzi jedenaście teraz. Przeprowadzka na działkę. Dobra, co to będzie? Aż się boję oglądać tego, co oni wymyślą. Mhm, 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 mhm. Jeszcze coś wypadło? Przeprowadzka na działkę, tak? A nie, to śmietnik. Uuu, plecy, plecy. Pod nogami sobie stawiają. Kto to miał głowę, żeby wymyślić to? Trzeba było pomyśleć trochę przy tej bajce. Kiedyś to myśleli ludzie przy bajce. Znaczy teraz też, nie? Teraz to Matrix wielki. I to trzeba wymyślić, nie? Mhm. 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 Książki. No dobra, jedziemy na działkę. Gdzie on to wszystko zapakuje? Jakaś fura się ułoży z tego. Hmm. No ładnie. A chyba pamiętam ten odcinek. Coś mi się tak widzi. Nie ma jak wejść. Nie, jest. A co to komoda? Ojej. Dawajcie furę, układajcie jedno na drugim. Spadnie zaraz. Ja nie oglądałem tego. Jedno tylko pamiętam o płytkach. Płytki. Taki odcinek. Tetris. Trzeba było jakoś spiąć pasem. Ty. Aż mu beret zakręcił. Spadnie wszystko. Nie mogę z nimi.
Co on robi? Tetrisa znów układa. Szeroki będzie, a nie. No dobra, jest miejsce, gites, tak, tak. Ale szyby nie widać. Nic nie widać. Jak panie zapraszasz, to proszę ja bardzo. A, poradzili sobie. Dobra, jadę. We dwóch kierują. O nie, znów układanie. Co za ludzie. Gdzie ty jedziesz? Co on robi? Jedzie sam. A, że ten będzie mu pokazywał co i jak. Ale po co to? Ja nie mogę na to patrzeć. Jak oni działają. Uuu, panie mój. Tetris. Już zostaw to lustro. O. Zrobił dziurę. Ja, bravissimo. Jedziemy. Temu czapka cały czas spada. Zaraz się zamkną. Ale. Tak. Oni nie dojadą nawet. Cali zdrowi. Ten sam samochód dźwiga. Co on robi? Co on tam tnie? Co on robi? Słup? Wyciąg? Co oni tworzą? Przyczepkę może? Ten w ogóle wziął, ściął coś. Tak, jakąś przyczepkę robią. A je to, gites. Hm. Przyczepkę robią.
Zaraz, to trzeba przyczepić. Tylko jak, tylko jak to zrobić? Sznurem. Przyczepka im odjedzie. Przyczepkę zrobili ze słupa telegraficznego. No nie, co za ludzie. Już nie musi czapki zdejmować. No tak. Jedzie. No to książki, nie? Jeszcze kiedyś reklamowali książki w bajkach, nie? Teraz już jest... O panie, ale stodoła. Teraz to już jest nie do pomyślenia, żeby książki reklamować w bajce. To już nie te czasy. U, co jest? Aha, walnął w to. Jeszcze raz walnę? Nie. Chyba za mała brama będzie? Nie. Czy dobra? Gites, jesteśmy na działce. Nie przejedzie, przejedzie. Chyba... A nie, przejedzie. Bramę wyrwie? Przejechał, co nie? Ale już są na miejscu przynajmniej. Ojej, cały samochód rozwalił ty. Wszystko się porozwalało. Co to jest? Chyba koniec bajki. <laughs> Nie. Dobra, dzięki.